Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj wyjątkowo zaczynamy od końca, czyli już po pracach wszelkich w ogrodzie. Jak widać, niektórzy mają troszeczkę lepiej i mogą sobie poleżeć przed kanapą i pograć w gierki. Ja teraz Wam pokażę, jak wygląda mój taras nocą, już po zamontowaniu wszystkiego, natomiast później zobaczycie, jak to wyglądało, jak to wszystko podłączałem, od czego zacząłem i jak to u mnie jest. Znajdujemy się w salonie przy kominku. Zobaczcie ten efekt ognia nocą wcale nieźle wygląda. Pomimo to, że to są tylko diody LEDy. Dobra. Jak Wam mówiłem, mam podłączoną klamkę, a raczej drzwi, razem z czujnikiem, który zaświeci mi światło i zaraz powinniście usłyszeć, o właśnie, takie chińskie coś tam, coś tam, że audio zostało włączone. Są girlandy. Już mamy końcóweczkę. Zaraz Wam opowiem o wszystkim, jak to wygląda. Tutaj też oczko wodne. Dobra, to przejdźmy do początku, jak to zacząłem.
Flashback.
W moim wypadku kolejną bardzo ważną rzeczą jest taki ptaszek. Nie jest on mechatroniczny, ale przy tak dużym oknie jest on niezbędny. Nie zdajecie sobie sprawy, jak jest ładna pogoda i tutaj się robi takie jakby lustro weneckie, jak się to wszystko ładnie odbija i te wszystkie ptaki, które lecą, myślą, że tu jest przelot i uderzają w okno. Odkąd stoi ten chyba sokół z plastiku, nie ma z tym kłopotu. Musiałem do niego tylko trochę piachu wsypać, bo wiatr go zwiewał, ale tak to nie ma kłopotu. Dobra, mamy sokoła na oknie. Kolejną rzeczą, która tutaj była jeszcze, w tym roku pewnie też się pojawi, był tak zwany żagiel. On był tutaj rozciągnięty pod tymi linkami. Te linki są naszykowane u mnie na bluszcz. On tu rośnie dopiero drugi sezon. Wiesz, jeszcze trochę liczę, że w tym roku już powinien dojść do góry. Ale to zanim on zarośnie cały, to minie trochę czasu, więc tutaj przez 2-3 lata będę musiał montować żagiel. Nie był on niestety automatycznie zwijany. No i przyszła jedna wichura, no i żagiel porwała. Zobaczcie, jak wyglądają haczyki. Powrywane. Te dolne haczyki to są haczyki od doniczek, ale jeszcze troszeczkę na doniczki trzeba poczekać. Teraz co montujemy? Bardzo ważna rzecz w ogrodzie, a przynajmniej na tarasie. Są to głośniki. Są to specjalne głośniki zewnętrzne. Zaraz Wam je pokażę z tyłu nawet model. Ja je jakoś w promocji kupiłem. Udało mi się, kiedyś siedziałem na grillu, tutaj stwierdziliśmy, że głośniki są potrzebne i jak widzicie, są głośniki kupione.
I one nawet nieźle się sprawują. Zaraz je tu będę montował. Mam je przymocowane tutaj, o. Są do nich mocowania z jednej i z drugiej strony. Przewodzik jest puszczony belką. I tutaj schodzi i w tym miejscu jest zamontowany wzmacniacz audio z Bluetoothem. Dlaczego z Bluetoothem? Ponieważ ta puszeczka mi się łączy albo z telefonem, albo łączy mi się tutaj z komputerem, jeśli wyniosę do kina domowego i mam nagłośnienie na tarasie. Nie jest to 5.1 ani 7.1 do oglądania filmów na tarasie, ale przy tym, co się na tarasie najczęściej podczas grilla, podczas wszystkiego, to nie ma z tym kłopotu, wystarczająca jest ilość dźwięku. Tutaj zaraz Wam jeszcze pokażę, co będę montował, bo to też się bardzo przydaje zazwyczaj podczas grilla i siedzenia. Tu oczywiście jest miejsce na projektor. Projektor jest tutaj załączany, to nie to, że on ma cały czas zasilanie, tylko on ma osobne zasilanie z skrzynki. Czyli załączam go, żeby go tam przypadkiem jakaś wilgoć coś w nocy nie popsuła. W tym momencie jak załączę projektor, to oczywiście girlandy mi gasną, żeby nie rozświetlać ekranu. I do tego jest tutaj jeszcze taka jedna lampa, później Wam ją pokażę i ją przyniosę. Dobra, to ja się biorę za montaż głośników.
15 minutes later.
Głośniki udało się zamontować, zaraz zrobimy test audio. Domontowałem też w międzyczasie lampę przeciwowadową. Bardzo fajnie się to sprawuje w wakacje, kiedy te wszystkie komary, muszki, ćmy ściąga do siebie, a nie do stołu. Oczywiście jest to, że ta lampa musi być dosyć wysoko zamontowana, żeby leciały do niej, a nie do nas przy stole. Ale nawet nieźle to sprawuje. Drugi głośniczek też już jest. Jak działa to audio? Oczywiście, tak jak mówiłem, jest połączone po Bluetoothie. Włącza się to automatycznie, kiedy uchylę drzwi od tarasu. Czyli jeśli uchylę te drzwi tutaj od tarasu, to mi się załączy audio. Podobnie w nocy, jeśli uchylę drzwi od tarasu, to girlandy też się same zaświecą, żeby doświetlić taras. Natomiast lampa już ta przeciwowadowa jest załączona tam z przycisku przy wyjściu przy tarasie. I audio też można w razie czego włączyć i wyłączyć tam z przycisku. Dodatkowo można włączyć i wyłączyć ten tryb oglądania filmów na projektorze. Tutaj jakby nie patrzeć, jest projektor, kabla żadnego HDMI nie widzicie, ponieważ kupiłem sobie kiedyś dawno już taką przejściówkę. Kabel bezprzewodowy, jakby to nie zabrzmiało, czyli radiowe nadawanie sygnału HDMI. I tam podłączam to pod jedno projektor, pod drugie ten odbiornik. Do komputera daję nadajnik i audio leci po Bluetoothie, obraz leci po HDMI. W tym roku rozważam poważnie opcję zamontowania tutaj na ścianie Nie tyle tabletu, co bardziej mam taki notebook na Windowsie normalny i żeby go tutaj już na stałe domontować, żeby na nim można było włączać filmy i obsługiwać audio, a nie tylko korzystać z jakiegoś telefonu. Tutaj oczywiście też w razie jak się korzysta z telefonu, to jest miejsce, aby ten telefon zawiesić. No i jest jeszcze wyprowadzona ładowarka do telefonu. Ale to już jak tam zaczynają być imprezy i jest to potrzebne. Pierwszy dzień prac przy oczku zakończony. Woda czyściutka. Tyle wypompowałem, żeby później ryby mi nie wyzdychały. Zresztą, żebym miał gdzie je przez te 2 dni przetrzymać. Okazało się, że ryby są bardzo ładne, bardzo duże. Natomiast tam jest całe cmentarzysko żab. W tym roku tak przymroziło to oczko, że żaby wszystkie wyzdychały, które tam były. Zamarzły i wyzdychały. Filtr też już wyczyściłem, więc jutro się biorę od rana za wymianę folii, ale zrobię to tym razem porządnie. Jak się okazało, dałem zwykłą folię. No dałem folię do oczek, ale nic pod nią nie wrzuciłem. Więc wszystkie gryzonie, które podeszły do folii, mogły ją przedziurawić z łatwością. I to mi właśnie już zrobiły 2 razy. Teraz postanowiłem rzucić agrowłókninę na dno. Na to dorzucić wełnę mineralną, bo podobno tego nie lubią gryzonie strasznie. I będzie jakaś bariera grubsza. I na tą wełnę mineralną jeszcze raz agrowłókninę i na to dopiero folię. Zamówiłem już tym razem, zaszalałem folię docelową, czyli taką o grubości 1-2 mm. I dodatkowo chcę tutaj jeszcze wyrównać to oczko, bo jak teraz nalewałem wody, to tutaj było widać kamienie, natomiast tam już mi się przelewało. Jak już wyciągnę tą folię i te wszystkie kamienie, to jest 2 tony kamieni wrzucone. No miało być dno ładne. Jak już wyciągnę te wszystkie kamienie i tą folię, wstawię sobie poziomicę laserową i wyrównam tak brzeg, żebym mógł tutaj ładnie wszystko na równo nalać wody i nie było z tym kłopotu. Tu jeszcze czeka mnie kamyczek. On waży chyba 250 kg. Muszę go jakoś wyciągnąć stąd. Żeby go tu wstawić, barowałem się kiedyś 2 godziny, a teraz muszę go stąd wyciągnąć i później znowu jeszcze wstawić. No nic. O, jakaś żaba przeżyła. Jest na dnie. Niemożliwe, to pewnie jakaś świeża już. Dobra, pokażę Wam z jutra jakieś filmiki, urywki, jak to wygląda naprawdę przy takim oczku. I żeby Wam nikt nie powiedział, że oczko jest bezobsługowe. Jeśli nie macie jakiegoś tam specjalistycznego filtru albo specjalnie zaprojektowanego, jak to mówią, tego bio, ale na bio to już trzeba mieć duży niemal staw, a nie oczko, to jest roboty od cholery.
The next morning.
Przepraszam za dźwięk, ale gdzieś posiałem mikrofon. Udało mi się wyciągnąć starą folię. Trochę przy tym było pracy, ale w tym roku żab padło, zamarzło. I w tym momencie już wyrównałem brzeg ładnie, żeby było wszędzie ten sam poziom. Wziąłem poziomicę laserową i ten brzeg jest teraz równy. I wkładam pierwszą warstwę agrowłókniny, żeby mi te krety nie przecinały tej folii. Na to pójdzie zaraz warstwa wełny mineralnej. I po tej wełnie będzie już folia właściwa i woda. Dobra, lecę dalej do roboty, bo się chmury zbierają, a chciałbym to skończyć przed deszczem. Ok, udało się. Mamy, jak widzimy, obłożone całe agrowłókniną. Teraz idziemy po... Idę sobie, bo sam pracuję. Idę po włókno do ocieplenia. Udało się. Wszystko by było ok, gdybym nie miał uczulenia na tą wełnę. Ale jest ładnie, na pewno cieplutko będzie rybkom od spodu, chociaż boję się, że przez to, że będzie woda odseparowana od ziemi, to może głębiej zamarzać, ale to zobaczymy. Czas na kolejną warstwę agrowłókniny. Udało się. Gdzieniegdzie nawet położyłem podwójną warstwę tej agrowłókniny, agrotkaniny, jakby to nie powiedzieć. Czas iść po folię i wrzucać do środka. Ułożyć, napuścić wody i zobaczymy, co to będzie. Te półki, które zrobiłem, trochę się mniej stały widoczne, ale liczę, że jak paręset kilo wody to dociśnie, to one z powrotem się pokażą i będzie na czym ładnie postawić kwiatki i akwarium. Udało się. Ta folia chyba ważyła z 70 kilo. Grubachna, bo to 1-2 mm grubości. To naprawdę jest jak plandeka. Wepchnięte tak. Woda z czasem sama ułoży sobie tą folię, bo ona nie bardzo nawet idzie ją kształtować przy tej grubości. Więc myślę, że woda to wszystko ładnie wepchnie i będzie po kłopocie. Później jeszcze doleję resztę wody z oczka. Znaczy z tego z oczka. No tej, co mam tam w jacuzzi przelaną. <clears throat> I wpuścimy rybki. Jak to sobie wykombinowałem? Trochę wody dopuszczam z kranu. I teraz już puszczam przez filtr. Zaraz powinna zaczynać woda wylatywać z filtra. Taka, żeby była nie aż taka zielona, jak tutaj jest. Wiadomo, nie będzie to super czysta woda, ale ten filtr powinien ją sporo oczyścić, przynajmniej z tych grubszych brudów.
No niestety nie jest to super klarowna woda, widać już zielone, że leci. Ale jakbym wpuścił czystą, czystą wodę, to te moje rybki długo by nie wytrzymały, więc zobaczcie, leci ta zielona woda. Ale musi, musi polecieć. Więc napełni się do pełna, przerzucę rybki, wstawię roślinki i dociąć folię, poukładać z powrotem kaskadę, żeby była z fontanną. 3 dni roboty, a efektu nie będzie widać. Różnicy przynajmniej nie będzie widać. Sporo to trwało, ale wreszcie się udało, jak widzicie. Oczko zrobione, nawet udało mi się je ogrodzić, zamontować akwarium. Pokażę Wam parę zdjęć, no może nie parę, z dwa zdjęcia, jak to wyglądało, jak je montowałem, bo naprawdę nie było za ciepło podczas tego montażu, ale w sumie już powoli jest wszystko skończone. Pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda i myślę, że przynajmniej mi się podoba. Nie wiem jak Wam się podoba, to nawet możecie dać lajka. Zapraszam też do komentarzy. Jak widzicie, trawa już po tych niecałych 2 tygodniach troszeczkę ruszyła. Jeszcze są gdzieniegdzie te plamy, ale mam nadzieję, że jeszcze tydzień i to wszystko ruszy. Kosiarka już chodzi codziennie, a nawet 2 razy dziennie, więc też już jest prędzej. Jakby nie patrzeć, trawa jest równiutka, wykoszona, ale już zaczyna rosnąć. Szerka jak zwykle pilnuje. Zamontowałem już nawet żagiel nad nami. Głośniki to widzieliście. Kwiatki też już powoli są posadzone. Tutaj pokażę Wam jeszcze oczko, jak wygląda dokładnie. I później dostaniecie jakieś zdjęcia z tego, jak działa takie akwarium, bo mam z tamtego roku zdjęcia. W tym roku rybki też rzeczywiście w nim siedziały, ale nie zdążyłem wtedy zrobić zdjęć tego. Więc jak widzicie, coś takiego mi wyszło. Mam nadzieję, że tym razem krety czy jakieś ryjówki się do tego nie dobiorą, bo widzieliście, że położyłem już niemal co się dało. Następny krok to tylko betonowanie oczka.